Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Cywilizacji. Tak jak widzieliście w poprzednim, udało mi się przejąć Tuluzę, więc teraz czas na zawarcie pokoju z Katarzyną, aby sobie zebrać trochę wojska, trochę jakby się wzmocnić, rozwinąć gospodarkę bardziej, no bo przez tę wojnę dużo stanęło właśnie w moim imperium i nie rozwijało się tak, jak powinno, więc pierwsze co zrobię w tym momencie, to postaram się zawrzeć pokój z Katarzyną. Tylko chcę to zrobić na swoich warunkach i zrobić to w ten sposób, że ona jeszcze mi za to zapłaci. Wcześniej tak sugerowała, że mogłaby dołożyć od siebie trochę, więc czemu by nie? Czemu by nie? 10 zł na turę. Może da się więcej wycisnąć? Oj, chyba się da, więc trzeba to wykorzystać jak najbardziej. Skoro jest taka okazja, no to czemu by z niej nie skorzystać? Dobra, to jest maksymalnie ile mogę od niej uzyskać. Może coś jeszcze? Żeby zaraz się nie okazało, że to ja jej oddaję <laughs> złoto. No dobra, zróbmy tak. Zobaczmy, czy przyrost jest. Przyrost jest. Więc jak najbardziej zawarliśmy pokój. I ja na tym sporo zyskałem, no bo teraz ona będzie mi płacić złoto. A w dodatku będę jeszcze otrzymywał od niej zasoby, a ona została z 4 miastami, które jedno przed chwilą powstało, więc nie jest to w ogóle jakieś zagrożenie dla mnie. Więc jak najbardziej jestem zadowolony z przebiegu tej wojny. A tutaj zapomniałem, że są ci barbarzyńcy, którzy tutaj nieoczekiwanie przybyli. Dobra, mniejsza o to. Tutaj działa polowe, no to mogą sobie się gdzieś tutaj przetransportować. Część z nich przynajmniej. Dobra, tutaj budowniczowie, to jest stwórz szyk, nie chcę nic stwarzać. Konkwistadorzy, niech oni także sobie gdzieś tutaj idą fortyfikować się w razie jakiegoś najazdu przez na przykład Imperium Chińskie, czy tam Cesarstwo Chińskie, chyba Cesarstwo. Cesarstwo Japońskie, co ja gadam w ogóle? Pomyliło mi się. Dobra, mniejsza o to. Gardę Imperial, no to co? Czas zaatakować tych chyba gagatków. Dobra, to już mamy z głowy. Więc czas się zająć gospodarką miasta, która podupadła zdecydowanie. Czy ja mogę jakieś tereny jeszcze zwiedzić? No spróbuję. Dobra. Tak jak chciałem, połączyłem północną część Imperium z południową dzięki przejęciu Tuluzy i Lyonu. To mi zdecydowanie ułatwi jakiś transport między nawet wojska. Nie będę musiał przechodzić przez granicę innego kraju, innego imperium, tak jak miało to miejsce wcześniej. Więc wyszło bardzo dobrze, bardzo dobrze, jestem zadowolony. Więc czas rozwijać bardziej
汝は日の出のごとくく輝く帝の国を築かんや。
Czy on teraz mnie chwali? Takie odnoszę wrażenie. Wcześniej mnie ganił, ale teraz już jakby chce się trochę przypodobać chyba. Jak zawarliśmy sojusz i zauważył, że mogę stanowić zagrożenie. No ale czego się można po nich spodziewać więcej? No co tak długo trwa to ładowanie tury? A tutaj barbarzyńcy sobie biegną. Nie wiem po co. No ale ich sprawa. Dobra, budowniczowie są gotowi do działania. No to trzeba im dać coś do roboty. Na pewno wezmę ich tutaj, żeby postawili zasób na tych bananach. Dobra, coś tam miałem możliwość awansu. No to jak najbardziej skorzystam z tego. Tutaj te działa polowe płyną dalej, więc niech sobie płyną. W Madrycie czas coś rozwinąć. Tylko co? Mam dość sporo złota, więc może warto coś zakupić zamiast tracić czas na rozwój, więc może kupię arenę. To może być przydatny zakup. Renesansowe mury? Okej, niech będzie tym razem. Trzeba zaatakować tych barbarzyńców, aby mi się tu nie krzątali po moim imperium. Tutaj jeszcze jeden ich oddział jest, więc trzeba będzie to zaraz załatwić. Tutaj gardę imperiale, niech sobie odpoczywają. Bombarda też nie jest mi na ten moment potrzebna, niech sobie stanie po prostu tutaj. Okej. Z Valladolid zaatakuje tych barbarzyńców. No i już problem z głowy. O ile można nazwać to jakimkolwiek problemem, bo oni sobie tak przebiegali po prostu i żadnej krzywdy nie robili. Tutaj oczywiście czas się trochę uleczyć. Działa polowe fortyfikacja. Muszę trochę te wojsko tak rozmieścić, aby być w każdym mieście zabezpieczone na ewentualne zagrożenie, które może napłynąć z każdej strony. No, sorry Kleopatra, ale nie podoba mi się to, że będę oddawał ci wielkie dzieło, więc może kiedy indziej, nie na pewno nie na ten moment. Ja tutaj czekam, aż będę mógł dzielnicę z aerodronem stworzyć, ale to już w następnym jakby etapie. Zaraz skończę tutaj kanalizację. Jednak nie zdążę tutaj tego sobie przyspieszyć, więc będzie musiało to toczyć się własnym tempem. Dobra, czego brakuje w Barcelonie? Udogodnień, jest dużo obszarów mieszkalnych, ale szlak handlowy dokąd będzie najlepiej stworzyć? No chyba do Madrytu. Powtórzę ten szlak. Czemu by nie? Dobra, ci tu budowniczowie, działajcie. Rycerze niech sobie gdzieś tutaj staną, żeby takiego chaosu nie było. Produkcja w Barcelonie. Czy postawić na giełdę, czy średniowieczne mury?
No nie wiem, waham się trochę, ale niech będzie giełda. Tutaj fortyfikacja. Tutaj także fortyfikacja. I okej, można przejść do dalszego etapu. Tu w Lyonie za 5 tur skończy się kampus, tu dzielnica świątynna, tu dzielnica wojskowa. Więc będzie co robić zdecydowanie. A jak tutaj nasze dwa miasta na wysepce radzą sobie bardzo dobrze. Czy jest gdzieś jeszcze miejsce, żeby może postawić jakieś miasto? Chyba nie bardzo, chyba już wszystko jest przejęte.
Poza higieną, medycyną.
Dobra, kanalizacja ukończona. Więc czas przejść do rozwoju lotnictwa. Czy tam lotu. Jedno i to samo chyba. Dobra, stawiam. Czy stawiam? No, klikam <laughs> tym razem. Tutaj też fortyfikacja. Szpieg. Co ma zrobić szpieg? Niech wykradnie fundusze. Jakieś ryzyko jest, ale czasami warto zaryzykować. Dobra. Tutaj budowniczych tutaj poślę. Ten diament, czy ten diament jest wykorzystywany? Jest, tylko trzeba to będzie nadprawić trochę. Ale to zaraz. Okej, rycerze. Wy tak gdzieś są ci rycerze. Tu fortyfikacja, następna tura.
I wanted to avoid this, you know. But your idea of peace left me no choice.
Wypowiada mi wojnę Teddy Roosevelt. No to ładnie. A ty też?
Lubenzi vo lulenda kutudiatikisa na yaki-yaki kina dio vanila luveko.
Ktoś jeszcze? No to... <laughs> Nie takiego rozwoju wydarzeń się spodziewałem. Ale gdzie jest Teddy Roosevelt? Tutaj, więc... A ci już tutaj mi przypłynęli. O wy! Skubani. Tego się nie spodziewałem, muszę przyznać. Tego się nie spodziewałem. O kurcze. Czemu wrogość? O co jej chodzi? Przecież mieliśmy dobre stosunki. <laughs> Zostałem sam. Z tego, co widzę na ten moment. Niedobrze, niedobrze. No ale cóż. Muszę chyba trochę tutaj wojska podprowadzić jednak stąd. Jeśli chcę jakoś się bronić, więc niech ten oddział sobie tutaj gdzieś leci powoli. Tu może też bombardę skieruję w tę stronę, koło Barcelony, niech sobie stoi na spokojnie. No, tego się nie spodziewałem. Jestem lekko zaskoczony.
Ale chyba czas się jakoś bronić, więc może czas stworzyć trochę wojska, albo może jeszcze poczekam. Z Valladolid jest możliwy szlak handlowy do stworzenia, więc tak zrobię, skoro mam dostępny. Okej, emisariusze, no to chyba czas wzmacniać po prostu Amsterdam i Wilno, aby w ewentualnym przypadku skorzystać z ich usług. Dobra, tutaj lecimy dalej. No, powiem wam naprawdę, jestem w lekkim szoku. Nie no, ta też się ze mną... No ale to przecież nie ja wyzwałem na pojedynek, na wojnę tym razem, tylko to mnie wyzwano, więc co miałem zrobić? Poddać się? No bez przesady. No zostałem zaatakowany. No kurczę, ciekawy rozwój wydarzeń. Tym bardziej, że już nie mam żadnego sojusznika wśród tych przywódców.
W gospodarce
Będę musiał z kimś ocieplić stosunki, tylko nie wiem kurde z kim. Czy mogę zmienić sobie ustrój może jakiś? Gdzie to się zmieniało? Tutaj. Nie no, chyba zostanę przy tym, co mam. Dobra, na razie też tak zostawię to. Tutaj oczywiście fortyfikacja. O, wiecie co jest najgorsze? Że te moje dwa miasta nie mają za bardzo jak się bronić. I będę musiał tam też wysłać jakieś wojsko na wszelki wypadek. Tak mi się wydaje, że to będzie słuszna decyzja. Dobra, tutaj kolonializm niech będzie na 3 tury. W Saragossie, może ja właśnie tu w Saragossie zainwestuję w wojsko jakieś. Niech to będą może na razie... Niech to będzie kawaleria. Dobra, tutaj wyślę budowniczych na chwilę. Czas atakować dalej ich wojska. Okręty. Ale myślę, że no nie mogą mi stworzyć jakiegoś wielkiego zagrożenia, bo jednak ja miałem tego wojska najwięcej. Więc zaraz będę musiał tutaj posłać jakieś jednostki wojskowe, może jakieś statki czas wybudować, aby było można bronić się na drodze morskiej. No, Egipt też został zaatakowany przez Amerykę, więc powinniśmy zawrzeć sojusz. Tak mi się wydaje, że to by był dobry pomysł. A jak mogę zmniejszyć swoją wojowniczość?
No, na ten moment chyba nie mogę nic zrobić, co się stało. Drugie miasto... Tak, czy dwa miasta potrzebują żywności? Lyon i Madryt. Dobra, no to tutaj zaraz załatwimy ten aspekt. Zatrudniam generała. Tutaj budowniczych wyślę właśnie w tym kierunku i wysłać nie. Wyślę ich tutaj. A tutaj sobie kupię budowniczych. Dokonaj zakupu za złoto, ok. Nie mogę kupić? Aha, no to niedobrze. Myślałem, że jednak będę mógł. No to nie tym razem. Dobra, produkcja gdzie? W Toulouse. Mam jeszcze jeden dostępny szlak handlowy, ale kupię... Czy mogę kupić tutaj kupca? Jak to brzmi? Mogę, ale mogę też tu postawić spichlerz, który mi poprawi troszkę wydajność jakby żywności. I mogę postawić młyn wodny, mogę kupić, czy ja... Chciałem go kupić, a nie ten. Szkoda mi czasu na budowę go. Dobra, starożytne mury. Musi znajdować się w polu z jednostką wojskową. Czyli gdzie? Tutaj gdzieś? Na razie go przesunę. Okej, dobra. Trochę się zawiesiłem, bo muszę przemyśleć tej taktykę trochę. Jak to zrobić? Jak ułożyć moje wojska, aby wszystko było dobrze. Ja im dam jedną kość słoniową, diament, a oni mi w taki sposób. To mi się podoba. Akurat to jest dobry deal, więc jak najbardziej z niego skorzystam. Więc długo bez wojny nie pociągnąłem tutaj, bo zaledwie parę tur. Ty to też mi podpadłeś trochę. Ale jednak chyba muszę bardziej być życzliwy w stosunku co do niektórych. Jak ocieplić wizerunki? Jak ocieplić stosunki z Fryderykiem Barbarossą? To jest pytanie. Poprawić. Zaproponuj korzystną wymianę handlową, zapewnij otwarte granice z Cesarstwem Niemieckim, wyślij delegację lub załóż ambasadę. No póki co to ja nie mogę nic takiego zrobić. Dam mu jedno złoto na turę. Aha, on gardzi tym, co ten. Przyjmie ten dar, no to... Aha. No to nie podoba mi się taki sposób negocjacji. Valladolid do Madrytu. Niech będzie. Produkcja w Sewilli. Postawić na renesansowe mury, czy może na jakąś jednostkę wojskową? Na fregatę, ale to strasznie długo będzie trwało. Czy ja mogę kupić na przykład? Mogę. No i kupię, bo mi się tutaj przyda w tym miejscu. To jest najbardziej wysunięte moje miasto z tej strony. Tutaj właśnie Teddy Roosevelt może do mnie trochę podbić jakby z tej strony, więc warto będzie zainwestować w taką fregatę, która będzie mogła także atakować. Dobra. W Lyonie. W Lyonie brakuje udogodnień, no ale to nie jest moment na udogodnienia, więc postawię na bibliotekę. I lecimy dalej. Czy tu... Spróbuję jak najwięcej od niego wyciągnąć, ale widzę, że jest trudnym negocjatorem i nie chcę zbyt dużo dać. Dobra. Coś tam się udało wynegocjować. Złoto mi się teraz przyda, będę musiał chyba kupować trochę jednostek wojskowych. Tak coś mi się wydaje. Toronto. Toronto mnie nie interesuje, nic mi nie zrobią. A przypadkiem kliknąłem. Dobra, mniejsza o to. Pomyślnie zakończyła się misja mojego szpiega, więc fajnie. Tutaj kanalizacja niech będzie. Nie, udogodnienia są strasznie potrzebne, no ale w tym momencie, w momencie wojny, no nie można o tym myśleć. Niestety. Więc postawimy na Akademię Wojskową. I czas rozpocząć kolejny szlak. Niech będzie do Sewilli. Czemu by nie? A może do Toleda więcej żywności będzie. Okej. No dobra, no w takim razie czas się zabrać za obmyślanie następnej strategii. Tak coś mi się wydaje, no ale to już zobaczymy w następnym odcinku. W tym to już będzie wszystko. Dużo się wydarzyło. Zawarłem pokój z Katarzyną, ale niestety zostałem zaatakowany. No została mi wypowiedziana wojna przez Imperium Amerykańskie i Imperium Konga. A jak się rozwinie sytuacja, to już musicie śledzić w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!